Piła, której używa Julia, waży aż 7 kg. 29-latce z Popowa siły jednak nie brakuje. Kobieta tnie, facet zbiera gałęzie. Julia jest przyzwyczajona do takiego podziału obowiązków.
Starczy chyba. Nie będziemy tyle się z tym bawić. Ach, mam nadzieję, że poleci dobrze.
By odpowiednio zaplanować kierunek upadku drzewa, trzeba właściwie wykonać nacięcie pnia i wbić kliny.
Obserwuj ją, jest okej?
Dobra, widzę.
Julia intensywnie pracuje. Andrzej trzyma rękę na pulsie.
Uwaga!
No i nie wyszło.